Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj moim i Państwa gościem poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Roman Fritz. Szczęść Boże, Romanie.
Daj Boże, wszystkiego dobrego dla Państwa.
E, mam pytanie, e, no wszak rozmawiam z posłem z Komisji Spraw Zagranicznych Parlamentu Polskiego. O sprawy zagraniczne chciałbym zapytać. E, głównie chodzi mi o dwie, dwa ważne spotkania, w których w jednym, w obydwu uczestniczył Donald Trump, w jednym uczestniczył prezydent Władimir Putin, a w drugim, tym w Waszyngtonie, nie wiem czy jeszcze prezydent, raczej już nie prezydent, ale taki obywatel Ukrainy, który się nazywa Władimir Zełenski i który uzurpuje sobie, że jest, że jest prezydentem i tak jest przez niektórych traktowany. Jak to oceniasz? Dla mnie to jest troszeczkę wszystko teatr dla gojów, ponieważ no, odsłaniają przed nami pewne rzeczy, odgrzewają jakieś stare kotlety. Potem się okazuje, że ani jedni, ani drudzy nie są za, zainteresowani zawieszeniem broni. I to wprost mówi i Putin, i Zełenski, że oni nie chcą zawieszenia broni. I w zasadzie jakieś tam porozumienia zawierają, ale zawieszenia broni nie ma. W jakim kierunku to idzie twoim zdaniem? No dla mnie teatr dla gojów, jakaś ustawka, być może oni już są dawno dogadani, ale po to, żeby podgrzewać atmosferę i jeszcze coś, że tak powiem, na tym zyskać, udają, że jest ciężka wojna, chociaż nawet słowo wojna nie pada, bo z jednej strony jest to specjalna operacja wojskowa na Ukrainie, robiona przez Rosję, a z drugiej strony operacja antyterrorystyczna w Donbasie, robiona przez Kijów. <clears throat>
Tak, tutaj wątków jest wiele. Nie wymieniłeś jeszcze kilku, bo tam spotkanie nie tylko z panem Wołodymirem Zełenskim w Waszyngtonie, ale z całą plejadą unijnych ważnych person. Tam przecież i Ursula von der Leyen, i Emmanuel Macron, i pan kanclerz.
I Donald Tusk.
Nie, <laughs> tego akurat nie było, ale był, ale był Merz w zastępstwie, więc po co, po co Tusk, jak był Merz?
Nie? Ale aha, no ja skoro był Merz, to Tusk już jest niepotrzebny. No tak.
Potem był szef tam, przywódca Finlandii, taki kraj jest na północy, i był również Mark Rutte, Rutte, ten Holender taki, taki zlewaczony, co to jest szefem NATO obecnie. No i jeszcze była a, pani Meloni, pani Meloni,
Pani, i pani Melo, i pani Meloni, która strzelała różne minki. Minki strzelała, że...
która tak oczami przewracała, co, o czym oni <laughs> z tym gadają. To jest, szanowni państwo, na co to jest dowód? O, o czym to wszystko świadczy? O tym, że ci wszyscy ludzie przylecieli do Stanów Zjednoczonych. A więc ten ośrodek jak gdyby sterowania globalnego jest już wskazany. To są, to są Stany Zjednoczone. Przecież znacznie taniej i znacznie mniej emisyjne C O dwa na C O dwa ze względu na połączenia lotnicze byłoby, gdyby Donald Trump wsiadł w jakiegoś małego jeta i sobie poleciał do Europy. To byłby jeden taki bilet lotniczy, no tam plus jego tam ochrona i, i tam dziennikarze. Natomiast w drugą stronę tych ludzi kilkadziesiąt czy sto, a nawet więcej leciało z Europy, a więc przyje-, przylecieli ci wszyscy notable na dywanik do Donalda Trumpa i pokazali, kto tutaj tak naprawdę rządzi. A Polska, Polska w tle i Polska czeka. Polska jest w przedpokoju, dlatego że pan doktor Karol Nawrocki, prezydent Rzeczpospolitej, już wcześniej miał umówione wiz-, umówion-, umówioną wizytę w Waszyngtonie trzeciego września, więc on będzie zaraz. I tutaj rzeczywiście obecność Polski, no, no zbędna. To po co Polska, jak i tak przecież nie mamy nic do gadania, to to widać na kilometr. Natomiast tak, sytuacja niesamowicie zdynamizowana. Ja sobie nie przypominam w, chyba w moim całym życiu, żeby tak intensywne spotkania na tak wysokim szczeblu miały miejsce z tak ważnych, przy, przy tak ważnych okolicznościach. Jedno po drugim. Taki, taki dynamiczny tydzień to, jeśli chodzi o negocjacje, to jest rzadkość. Mówisz teatr do, dla gojów. Być może tak, ale przecież czy prezydent Rosji Putin plus cała jego najbliższa ekipa, przecież tam był Uszakow, Ławrow, naprawdę jeśli chodzi o dyplomację, nie tylko rosyjską, bo to są światowej klasy <laughs> negocjatorzy niestety.
Rosyjska dyplomacja od setek lat to jest najwyższy poziom i dlatego oni mają takie sukcesy właśnie negocjacyjne. Przecież jednoznaczne są opinie po tym spotkaniu na Alasce. Ten meeting zwycięży, zwycięzcą był Putin. Nie wiadomo, jakie, jakie są ustalenia, jakie są osiągnięcia, ale w świat poszło, że z Putinem nie tylko, że można, ale że trzeba spotykać. I tutaj taka mała refleksja z, z mojej niewielkiej jakiejś tam kariery politycznej sprzed roku. Rok temu mniej więcej byłem na takiej debacie w Polsacie, gdzie siedzieli koło mnie ważni tam <laughs> ludzie z innych partii, z PiSu, z P O, z Lewicy, tam z P S L-u, skądś tam jeszcze i był oczywiście pan redaktor prowadzący. Ja wówczas przywołałem jako przykład negocjatora spraw międzynarodowych pana premiera Viktora Orbana, premiera Węgier. Dlaczego? Dlatego, że akurat wtedy Węgry um, wzięły pałeczkę przewodniczenia prezydencji tak zwanej Unii Europejskiej. pierwszego lipca to się wydarzyło ubiegłego roku i zaraz na drugi dzień niejako, w cudzysłowie, bo to, ale naprawdę to już to był początek lipca, ten Viktor Orban wsiadł w samolot i zaczął odwiedzać wszystkie ważne stolice. Najpierw poleciał do Kijowa, potem do Moskwy, potem do Waszyngtonu, potem do Pekinu. Po prostu od, odwiedzał wszystkich ważnych z taką misją, swoją własną albo zleconą przez kogoś, tego nie wiemy, e, aby doprowadzić do, do rozmów pokojowych, ponieważ akurat Węgry, no jak również wszystkie kraje oczywiście europejskie, e, są bardzo zainteresowane pokojem. To, wy, to teraz właśnie wychodzi na jaw po wielu tweetach pana ministra spraw zagranicznych Petera Szijjártó. Otóż jak powiedziałem o tym Orbanie, że on jest po prostu politykiem z krwi i kości, że on się nie boi takich wyzwań i on po prostu odwiedza tych wszystkich wielkich świat, tego świata, wszyscy pozostali dyskutanci w tym Polsacie wyskoczyli na mnie po prostu z piorunami, jak ja mogę mówić takie okropne rzeczy, jak się można spotykać ze zbrodniarzem, jakim jest Putin, jak można do Moskwy w ogóle lecieć. No i teraz rok minął, wszyscy się spotykają z tym, znaczy wszyscy, no Donald Trump się spotyka z tym Putinem, a i oni, ci wszyscy moi dawni dyskutanci, przeszli na tym do porządku dziennego, więc akceptują już teraz fakt, że z tym wrażym Putinem można się spotykać. To jest oczywiście pewnego rodzaju wyjście z izolacji tak zwanego Zachodu, Putina dla tak zwanego Zachodu.
Ale pamiętajmy, że Putin nie jest wcale żadnym persona non grata wśród krajów BRICS, a więc innych ogromnych, bardzo znaczących krajów, takich jak Chiny, Brazylia, Indie czy, czy Afryka Południowa. Tam on jest cały czas uznawany jako głowa państwa i nikt nie robi z tego jakichkolwiek impertynencji. I teraz jak wygląda sytuacja tych Węgier? Peter Szijjártó pisał wielokrotnie w ostatnich kilku dniach tweety w kierunku przede wszystkim swoich tak zwanych kolegów, odpowiedników z Ukrainy, opisując sytuację, że Ukraina dokonuje zniszczeń rurociągu Przyjaźń, który to rurociąg dostarcza ropę z Rosji przez terytorium Ukrainy na Węgry. A więc stawia Węgry w bardzo trudnej sytuacji i minister spraw zagranicznych Węgier po prostu wzywa Ukrainę, aby tego nie czyniła, dając jeszcze takie, takie małe dopowiedzenie, bo przecież Węgry są głównym dostawcą elektryczności na Ukrainę, a więc mogą się ewentualnie zrewanżować. I teraz wracając do tych, do tych spotkań za oceanem. Wygląda na to, że przynajmniej po tych rozmowach waszyngtońskich, że Ukraina dostaje wsparcie jeszcze raz jakieś tam rzędu stu miliardów dolarów na uzbrojenie, które zapłaci pewnie Unia Europejska, czyli, <laughs> czyli my. No to jest jakiś absurd kompletny. Jest koalicja chętnych, jest też jakaś inna koalicja niechętnych, czyli chętnych na wojnę, chętnych na to, żeby poświęcać własnych żołnierzy i własne finanse na, na wojnę, która nie jest nasza. Donald Trump powiedział, że są trzy kraje europejskie, które już są chętne, żeby wysłać swoje wojska na Ukrainę i wymienił Niemcy, Francję oraz Wielką Brytanię. Otóż tu jest pewnego rodzaju nieścisłość i, i chcę to, z, z, ja to wyłuskałem pomiędzy wierszami. Otóż z jeden czy dwa dni wcześniej Niemcy zaprzeczyły, że chcą tam wysyłać żołnierzy. Niemcy nie chcą wysyłać żołnierzy na Ukrainę. Wielka Brytania nie jest członkiem Unii Europejskiej. To wszystko jest zagmatwane. Litwa z kolei de- deklaruje, że chce wysyłać żołnierzy na Ukrainę. Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, zastrzega się, że Polska nie wyśle żołnierzy na Ukrainę. Oczywiście temu człowiekowi <laughs> można, można wierzyć bądź nie. Faktem jest, że jest ogromne zamieszanie wokół tych wszystkich. Masę jest wokół tych wszystkich wydarzeń, tych, tych, tych faktów. Masę może być nadinterpretacji i masę mylnych tropów. Na przykład Władimir Putin rzucił w przestrzeń też takie hasło, że on jest gotowy na, na pewne ustępstwa na rzecz Ukraińców pod warunkiem, że Ameryka nie włączy się w wojnę. No, rozumiecie Państwo, że, że, że fakt, że Ameryka nie włączy się w wojnę, czy nie wyśle tam swoich żołnierzy, oznacza, że, że Putin ma po prostu zielone światło na Ukrainę, na Ukrainie, dlatego że Europa nie jest w stanie tam niczego zrobić. No i najważniejsza rzecz, tej, której, o której nie ma tutaj mowy do tej, do, dotąd, do tej pory, ci, których tam nie było i którzy są najważniejsi, czyli Chiny. Bo to jest cały czas rozgrywka chińsko-amerykańska. Chiny w międzyczasie wystosowały komunikat na temat Tajwanu, że interesuje ich status sprzed lat, połączenie się z Tajwanem, a to oznacza przejęcie nad tym kontroli, co jest oczywiście kompletnie wbrew strategii Stanów Zjednoczonych. I tu musimy na to spojrzeć, ponieważ to jest znacznie ważniejsze globalnie niż to, co się teraz dzieje na Ukrainie. Konfliktem na Ukrainie już są wszyscy zmęczeni, najbardziej oczywiście Ukraina i Ukraińcy. No, problem w tym, że prawdopodobnie Polska znowu będzie musiała ponieść jakieś koszty.
No właśnie, tyle spraw się dzieje. Najbardziej obciążeni w polskim Sejmie są członkowie Komisji Spraw Zagranicznych, czyli twojej komisji. Chyba urlop jakiś ci się należy i pewnie wyjedziesz na jakiś daleki Dziki Wschód, czy inny kierunek cię interesuje? Bardziej, bardziej <clears throat> Eskimosi czy ludy syberyjskie, czy bardziej Indianie północnoamerykańscy?
No, tych Indian północnoamerykańskich już tam wielu nie zostało, bo jak to w osiemnastym i dziewiętnastym wieku protestanci anglosascy załatwili sprawę, prawda, ogniem i mieczem, można powiedzieć, w przeciwieństwie do katolików portugalskich czy hiszpańskich, którzy w Ameryce Południowej i Środkowej postępowali nadzwyczaj humanitarnie w porównaniu z tym, co było w Ameryce Północnej. I tych Indian południowoamerykańskich jeszcze całkiem, całkiem dużo, dużo jest. No tak, jeśli chodzi o mój urlop, to, to będzie to rzeczywiście Ameryka Północna i Dziki Zachód. Powiedziałem sobie kiedyś, że no nie polecę do Stanów, kiedy oni mają, kurczę, wizy dla Polaków. To, to jest, to jest bez sensu, tak, że ja mam jeszcze się kłaniać przed nimi, czapkować, no ale wizy znieśli. Potem sobie powiedziałem, kurczę, jak tam rządzi jakiś tam Obama, czy tam inny Biden, przecież do, do lewaków tam nie polecę. No ale, ale jest Trump.
Ale to wszystkie argumenty zostały ci wytrącone.
No to tak jest, nie to, że Trump to jeszcze powołał tego, tego Kennedy'ego juniora na, na szefa resortu zdrowia, no i nie wypada tutaj nie polecieć do, do Stanów, więc tak, turystycznie parki narodowe będę sobie oglądał. Natomiast mówiłeś o tym Dzikim Wschodzie.
<laughs> To, to jest oczywiście złe porównanie, ale niektórzy w Polsce mają takie, takie konotacje, od razu przychodzi na myśl na przykład Rosja albo Białoruś. No przecież Donald Trump, wracając do tej poprzedniej mojej wypowiedzi, Donald Trump podkreślał kilkakrotnie wagę, istotną rolę Białorusi dla tego, dla tego, co się teraz rozwija. Mówił o Łukasze, Łukaszence, w najwyższych honorach go tam stawiał w, w swoich wypowiedziach. No i teraz jak wygląda na tym Polska? To wszystko pokazuje, w jak błądzili nasi, nie wiem, jak nasza pseudoelita polityczna przez całe lata, obojętnie czy tam rządził PiS czy P O, wszyscy dmuchali w tę samą trąbę. Na Komisji Spraw Zagranicznych, obojętnie czy mówił to Władysław Teofil Bartoszewski junior, czy Zbigniew Rau, po prostu z różnych opcji politycznych. Zawsze był, była ta sama narracja, że Polska ma obowiązek wspomagać Ukrainę ze wszystkich sił militarnie, socjalnie, finansowo, po to, aby Ukraina pokonała Rosję. To trwało przez całe lata. Na początku konfliktu, czyli w luty, marzec dwadzieścia dwa, była narracja, że Ukraina zdominuje, przecież to widać od razu, że góruje nad, nad siłami rosyjskimi i, i tylko czekać, aż Rosja zostanie zdefragmentyzowana, poszatkowana na kilkadziesiąt małych podmiotów typu tam republiki autonomiczne. No, no, takie, takie bzdury padały w, w, w obiegu publicznym. Przecież to nie, nie było tak dawno. Można do tego sięgnąć, do tego wrócić. Chyba że ci ludzie zaczęli już kasować swoje tweety sprzed e, trzech lat e, i, i swoje, swoje durne wpisy z, tam, z tamtego czasu. Bardzo niebezpieczne, dlatego że pokazały kompletną, e, kompletne odklejenie od rzeczywistości politycznej, od polskiej racji stanu. Opisywali z, w sposób absurdalny to, na, na co można było zwrócić uwagę z dystansu. A tutaj niestety polskie pseudoelity, czy polskojęzyczne pseudoelity posiłkują się wcale nie argumentem, tylko posiłkowały się szantażem emocjonalnym. Ten, kto nie popiera z całych sił Ukrainy, nie wywiesza, nie wiem, niebiesko-żółtych flag, ten jest wrażym tam, wrażą onucą i tak dalej. Jakieś kompletne irracjonalne opinie. I to wszystko panowało długo i głęboko. Było to młócone przez wszystkie możliwe media mainstreamu i efekty są takie, że Polacy jako, jako naród są kompletnie teraz skołowani, bo widzą, że, <laughs> że ten Trump, ten, na którego się już tam wszyscy pisowcy, ci co tam od Nawrockiego, jak przebierają nóżkami, żeby stworzyć nowy rząd, Oni widzą, że przecież ci ludzie błądzili. Gdzie oni byli dwa lata temu, trzy lata temu? I teraz nagle muszą, muszą się przestawić o sto osiemdziesiąt stopni. Muszą mówić, że ten Putin wcale nie jest taki zły, skoro ich najlepszy przywódca Donald Trump z tym Putinem się spotyka i przyjmuje go z najwyższymi honorami na czerwonym dywanie. To są, to są rzeczy, z których władza pisowska była i być może przyszła, na pewno obóz prezydencki Karola Nawrockiego, będą musieli się zmierzyć i będą musieli to wszystko ładnie nam wytłumaczyć. Jeżeli będę, mam nadzieję, że tak, jeszcze jakiś czas członkiem Komisji Spraw Zagranicznych, będę o te sprawy pytał.
No właśnie, Komisja Spraw Zagranicznych to w Warszawie, natomiast rozumiem, że ty już jesteś mentalnie na urlopie w Wielkim Kanionie Colorado i już żadnych interwencji poselskich w ostatnim czasie, w ostatnich dniach i tygodniach nie podejmowałeś. Czy zdarzyło ci się, że miałeś jakąś interwencję poselską teraz w sierpniu?
No nie można żyć bez interwencji poselskich, bo to byłoby straszne.
No jak? No, przecież to jest znak firmowy posłów Korony. Posłowie Korony bez interwencji poselskich by nie istnieli, no.
Dokładnie. Gdzie diabeł nie może, tam jakiś poseł Konfederacji Korony Polskiej pośle, e, poseł pośle. Tak, na odchodnym przed urlopem e, byłem w Wodzisławiu Śląskim na interwencji poselskiej w Sanepidzie, w powiatowym Sanepidzie właśnie w Wodzisławiu Śląskim. Co tam się wydarzyło? Otóż dzień wcześniej, przed moją interwencją, dwie panie urzędniczki, kontrolerki, inspektorki właśnie powiatowego Sanepidu Wodzisławskiego złożyły wizytę kontrolną w świetlicy dla bezdomnych.
Mhm.
To jest samo w sobie dziwaczne, no ale jak to wygląda? Otóż świetlica jest od kilku lat, chyba od czterech lat już prowadzona przez małżeństwo właśnie z Wodzisławia Śląskiego, małżeństwo zaangażowanych bardzo protestantów, którzy żyją tam wiarą i z potrzeby serca po prostu postanowili coś dać z siebie bliźnim. Sami po przejściach ten pan, który to prowadzi, ten małżonek, on cały taki pokryty tatuażami, mówi, że siedział w więzieniu, że brał jakieś tam prochy kiedyś, że był po prostu wykolejeńcem, ale Pan Bóg mógł, wyciągnął rękę i on teraz to musi wszystko odwzajemnić. I tak się dzieje. Tam dziennie w świetlicy kilkadziesiąt osób bezdomnych albo po prostu głodnych Ludzi biednych, kawę, herbatę, mogą się przebrać, mogą być z człowiekiem i są traktowani podmiotowo. I do takiej świetlicy, która jest prowadzona non-profit, ci właściciele nie mają z tego ani grosza, nie biorą żadnych pieniędzy, wręcz przeciwnie, dokładają do tego wszystkiego. Przyszła kontrola z sanepidu, bo jakiś donos był, że podobno coś, jakieś pożywienie było nieświeże, no po prostu jakiś czysty absurd. Przyszły te panie i sprawdziły, że tam nie ma zmywarki. I to miał być argument, że tam jest coś nie tak, że ma być prawdopodobnie jakieś kary administracyjne. No proszę Państwa, kto ma zmywarkę, ten wie doskonale, że zmywarka to nie znaczy, że jest wszystko czyste. Ręcznie jak się zmywa, to się częściej zdarza, że jest bardzo czysto, dużo bardziej czysto niż, niż po zmywarce, po, po umyciu w zmywarce. No ale to zostawmy na boku. Ja od dla tego biura poselskiego Alan Szatyło, który informował teraz na drugi dzień rano właśnie tam przybyłem. Było dużo mediów, sporo pytań wystosowałem. No taka, taka wisienka na torcie, MOPS wodzisławski, czyli Ośrodek Pomocy Społecznej, często odsyła ludzi bezdomnych, głodnych właśnie do tej świetlicy, e, dlatego że, że, że z taką sugestią idźcie lepiej tam do nich, bo oni mają lepsze warunki. A więc widzicie Państwo, a, chociaż nie mają, chociaż nie mają zmywarki.
I nie mają zmywarki. I nie mają zmywarki.
Co jest tutaj jeszcze ciekawe, lokalna telewizja T V regionalna określiła moją interwencję jako kontrowersyjną. Interwencję nazwano wtargnięciem posła. Pewne kanony się nie zmieniają.
Targnięcie posła.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli poseł prowadzi interwencję poselską w myśl prawa, czyli zgodnie z artykułem dwudziestym ustawy o sprawowaniu mandatu posła i senatora, to wtedy jest wtargnięcie, jeżeli to jest poseł Korony. Bo jeżeli to jest poseł jakiejś innej partii, to to nie jest wtargnięcie, tylko to jest zwykła wizyta związana z interwencją poselską. Wszystko możecie Państwo zobaczyć, dobrze udokumentowane w wielu mediach lokalnych i społecznościowych. Absurd kompletny. Mam nadzieję, że ta moja interwencja poselska przynajmniej sprawi tyle, że nie na małżeństwo prowadzące, jak to powiedziałem, z potrzeby serca, prowadzące tą, tą, tą świetlicę dla bezdomnych. Póki co mamy lato, ci ludzie mają jeszcze tam ciepło, natomiast w zimie, a to niedługo jesień przecież, zimne dni, tam trzeba się będzie ogrzać i ci ludzie potrzebują schronienia, więc tym bardziej takie placówki są bardzo, bardzo potrzebne.
Czyli prze-, ostatnia e, interwencja przed wyjazdem za wielką wodę. E, kiedy wra-, kie-, kiedy, kiedy wracasz?
Tak jest. Ostatnia interwencja przed.
We wrześniu, rozumiem, wracasz, tak?
Tak, wracam ósmego września, tuż przed posiedzeniem inauguracyjnym, powakacyjnym Sejmu. Także nie będzie czasu na przeżywanie urlopu, tylko od razu na głęboką wodę, na długie obrady i, i pewnie ciekawe. Już się nie mogę doczekać.
No dobrze, to już nie przedłużajmy w takim razie. Pozostaje mi życzyć Ci udanego urlopu za wielką wodą. Pozdrów tam naszych braci Indian, którzy kiedyś bronili się przed, yy, bronili swojej niepodległości przed najazdem yy, Amerykanów, ale niestety Indianom się nie udało obronić Ameryki przed Amerykanami. Yy, zobaczymy, jak my będziemy bronić przed nachodźcami i przed innymi, <clears throat> którzy chcą nas ubogacać kulturowo. W najbliższym czasie, między innymi w Warszawie, w tej sprawie demonstracja i marsz przeciwko inwazji imigrantów, na którym ciebie już nie będzie, bo będziesz za wielką wodą, ale właśnie powiedz, powiedz tym Indianom, że my tutaj walczymy, walcz-, tak jak oni walczyli za Amerykę, tak my walczymy za Polskę.
Oczywiście, powiem. Houston, Warszawa, wspólna sprawa albo <laughs> coś w tym rodzaju. Serdeczne pozdrowienia oczywiście dla wszystkich uczestników marszu. Trzymajcie się i precz z masową migracją. Tutaj korona cały czas stabilnie i tutaj się nic nie zmienia.
Czy to legalna, czy nielegalna, każda migracja jest zła. <clears throat>
Masowa, masowa.
Masowa, masowa. Tak jest. Dziękuję Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był poseł Roman Fritz. Dziękuję Ci, Romanie, i życzę udanego urlopu za wielką wodą. <clears throat>
Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie i z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem. A Państwa zachęcam do oglądania naszych programów. One są na kanałach, które są wymienione w opisie do tegoż filmu. Dziękuję Państwu za wsparcie finansowe, za darowizny, które wpłacacie na numer konta, który jest widoczny na pasku na dole ekranu oraz w opisie tegoż filmu. Dzięki Państwa darowiznom możemy od kilkunastu lat działać i prowadzić i rozwijać tą naszą działalność. Bardzo potrzebujemy, w zasadzie bez Państwa ofiarności ta działalność by po prostu nie istniała. No i oczywiście książki, staramy się wydawać co jakiś czas jakieś książki, częściowo wznawiamy, częściowo wydajemy nowe. Z książek, które ostatnio były najbardziej popularne. E, przypomnę książkę Hitler założycielem Izraela. Wiele wątków bardzo aktualnych w polskiej polityce, w polskiej historiozofii i w, dy-, w dyskucie, w dyspucie politycznej. To jest książka niemieckiego autora Henneke Kardela. Polecam też książkę francuskiego autora Pierre de Villemarest, Źródła finansowe komunizmu i nazizmu w cieniu Wall Street, bo jak wiadomo, panowie z Wall Street, ale także z City of London czy z Hamburga to często przedstawiciele tych samych rodów bankie-, bankierskich, no, finansowali i Lenina, i Trockiego, ale kilkanaście lat później finansowali na przykład fundusz wyborczy N S D A P, czyli, czyli nie tylko czerwonych rewolucjonistów, ale i brunatnych rewolucjonistów. Polecam też książki historyczne dotyczące Piłsudskiego i sanacji. Dwa tomy żeśmy wydali, Piłsudski i sanacja, między innymi z tekstami Grzegorza Brauna. Myślę, że to bardzo ważna lektura, ponieważ no, sanacja ma się dobrze. Grupa Rekonstrukcji Historycznej Sanacji odnosi sukcesy także w, w bieżącej polityce polskiej, dlatego warto prawdę na temat Piłsudskiego i, i jego sitwy znać. No i oczywiście książka Grzegorza Brauna, wydana przez nas i wznowiona e, niedawno. Grzegorz Braun, Rok w kondominium. E, myślę, że bardzo ważna książka wokół kampanii prezydenckiej Grzegorza Brauna. Wszystkie te książki i inne polecam. One są do nabycia na C E P, tak jak Centrum Edukacyjne Polska, C E P myślnik sklep kropka P L. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.